Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry.
Taki temat dzisiaj zupełnie, zupełnie taki temat, wiecie, poświąteczny, nie? Czyli pojedliśmy, a teraz trzeba coś z tym zrobić. To co? Zaczynamy.
Hej.
Dzień dobry, po świętach, ale patrz, jak mam ulizane włosy i to na wodę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dobrzy ludzie, tak jak tu napisałem, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry pani Aldonko, dzień dobry TikToku, który jest przez nas trochę traktowany, wiecie, tak z daleka, no. Ale dzień dobry wszystkim, witam. Dzień dobry pani Aldono, jest pani Ania, ale miałem stres, pani Aldono, żeby przed panią zdążyć.
Ale słychać.
A wszystko dzisiaj mi się powyłączało i musiałem popatrzeć, co się tu w ogóle dzieje. Dzień dobry pani Katarzyna, jest pani Beata, Ania, Małgorzata, dzień dobry, miłego dnia życzę. Z Jadwigowa pozdrawiam Beata. Czekaj, sprawdźmy, gdzie jest Jadwigów, czekaj.
Pani Beatko, niech pani napisze, gdzie jest to Jadwikowo, bo my nie wiemy.
Ale cicho, cicho, Jadwigów.
Jadwigów czy Jadwikowo?
Jadwigów jest w Wielkopolsce, ty. Czekaj, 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 czekaj. Koło Chlewic. Chyba to inny Jadwigów jest.
Dzień.
Ale nie, dlaczego on mi pokazuje Wielkopolska, to jest, widzę, za Katowicami jeszcze. A nie wiem. Pani napisze, skąd pani jest, bo sam się nie domyślę. Dzień dobry Marzenko, jest i Ewa. Dzień dobry z Marzenna, Wiesława, witam, witam, Ewelina.
Jest Paweł po świętach.
Paweł, o, dzień dobry, z Beata i Krystyna. I Iwona, i Danuta. Tak, Tereska jest pięknie. Po świętach wita Maria. Jest i Agnieszka już po. Ja mam wrażenie, że ja w święta pracuję jeszcze więcej niż normalnie, bo jeszcze mi się rodzina zwala na to, co ja robię, a i tak przez cały czas albo z psem, albo na spacerze, albo przed komputerem. Dzień dobry.
Albo nas przed, tak, albo przed jedzeniem.
Albo przed jedzeniem. Akurat w ich przypadku, bo moja żona, wiecie, jak nic nie wie. Poland Europe, Gradowice, pozdrowienia z pięknej wsi Świętokrzyskie.
O, pozdrawiamy.
Dziękujemy. Tam co niektórzy pytają czasem, po co jest w ogóle ten wstęp, nie? Czemu nie przechodzimy do tematu? No właśnie po to, żebyście na spokojnie mogli wejść A poza tym wiecie, że to nie jest program tylko i wyłącznie o ziółkach, tylko jest to program taki lekko lifestyle'owy, nie? Bo my jesteśmy naturalni. Jak mówimy, że się nie malujemy, to się nie malujemy. Jak mówimy, że moje włosy nie są farbowane, to nie są farbowane, nie udajemy. Nie jesteśmy, jesteśmy sklepem internetowym i nie udajemy, że tak nie jest. No, ci, co nas znają, to wiecie po prostu, jak sytuacja wygląda. Jadwigów jest koło Grójca, ale my tu też mamy Grójec koło siebie.
A którego Grójca, pani Beatko?
To jeszcze bliżej poprosimy.
Tego Grójca tam koło Warszawy?
Dzień dobry, cześć. A Przasnysz to wiemy, gdzie jest. 100 km, 100 km 22 km Ciechanowa.
No. <laughs>
Pani Agnieszko, my jedziemy a do Nałęczowa daleko ma pani do tego z Przasnysza? Tu Kamień Pomorski. Dobra, lecimy, słuchajcie. 22 dzisiaj mamy kwietnia, wtorek. Imieniny obchodzi Kaja Vanessa, takie polskie imię, przez W.
Przez W, Vanessa, nie przez V.
Agapit, Gaja, Gajusz, Leon, Leona, Leonid, Leonida, Lucjusz, Łucjusz, Łukasz, Soter, Strzeżymir, Teodor, Wirginiusz. Skoro Gaja ma dzisiaj imieniny, to nic dziwnego, że dzisiaj jest Dzień Ziemi i Międzynarodowy Dzień Ziemi, Matki Ziemi. A do tego jeszcze zwariowane święto amerykańskie, Dzień Fasolkowych Cukierków Jelly Bean.
No Jezus, nie lubię tego, nie rozumiem tego.
Przysłowia na dzisiaj: kiedy w kwietniu słonko grzeje, rolnik nie zubożeje.
A, u nas pięknie dzisiaj grzeje, chociaż taka mgła była z rana, słuchajcie.
Gdy w kwietniu słonko na dworze, nie będzie pustek w komorze.
No.
Jan Paweł II powiedział, musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Jakieś wyjęte z kontekstu, ale całkiem fajne. Musicie od siebie wymagać, nawet jeżeli inni od was by nie wymagali. A po co inni? Trzeba wymagać od siebie.
Bytom wiemy, Dębica, Podkarpackie pozdrawiam. Pozdrawiamy.
Tak, dzień dobry, witamy, witamy.
Pozdrawiamy Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po tych.
Instagram, Gradowice, to już wiemy, to świętokrzyskie, to się ktoś pięknie, pięknie, pięknie. Dobra.
Pozdrawiamy Was, słuchajcie, po tych świętach. Mamy już 22, za tydzień kolejne święta, tak. Jak ktoś pracuje na etacie, to znowu będzie miał dużo wolnego, jak sobie tam jeszcze fajnie urlop poukłada. Czy to dobrze? Nie wiem, słuchajcie. <laughs> Nie. Ja wolę, jak mój organizm jest przyzwyczajony do takiej rutyny. Ja też się, nie wiem jak wy, ale ja się na przykład lepiej czuję, jeżeli mam codzienną rutynę, tak? Wstaję o którejś godzinie, jem te swoje posiłki takie raczej bardziej delikatne i też, no i czuję się lepiej, a po świętach niby się człowiek dużo nie zjadł, ale no taka się dzisiaj taka bardzo ociężała i taka ospana, chyba przez to, że no.
Co ty nie powiesz? A ja wam powiem dlaczego, bo jak ja pracowałem, żona spała.
Mówi do mnie w pierwszy dzień świąt, jutro pójdę z tobą wokół jeziora. Widzieliście moją relację, taką krótką mnie, wokół jeziora. Już wieczorem zaczęła opowiadać, że ona tam nie pójdzie, bo ja za szybko chodzę. Już zaczynała kombinować, a rano stwierdziła, że się wstać spać nie chce. Także tym sposobem, jak zwykle, jedyny, który z tej dwójki, który wprowadza w życie zdrowe nawyki i ten, który rzeczywiście je na co dzień ma, to jestem ja. No.
W Holandii, oj, chciałabym też zobaczyć te kwitnące tulipany w Holandii.
Witam, dzień dobry.
Oj, to musi być piękny widok.
A gdzie to jeszcze jest?
No tutaj pani ten mówi, no to musi być pani Grażynko, cudowny widok.
Dzień dobry. Na południe, mamy 40 na południe od Warszawy.
Słuchajcie, mieliśmy w czwartek musieliśmy pojechać do Poznania
A ja? Ja tylko powiem jedną rzecz.
i też,
Zauważcie, nie róbcie tego, co robi moja żona. W dzisiejszych czasach mamy autostradę, tak? I wszędzie jest blisko. Więc nie mówcie, że chcielibyście coś zrobić, bo to nie jest problem, bo jakbyśmy chcieli coś zrobić, to ja właśnie wsiadam w swój samochód, tankuję go na maksa i my w Holandii jesteśmy za kilka godzin. Więc jakby ktoś bardzo chciał, to niech to robi, a nie tylko opowiada, nie?
no ale też, ale to musi być piękny widok, bo właśnie chciałam powiedzieć, że w czwartek musieliśmy pojechać do Poznania i tam były straszne korki, ale to już mniejsza o to i tam musieliśmy zmienić trasę i też widziałeś to, jak jechaliśmy gdzieś i też były takie kwiatki, słuchajcie, prawdopodobnie to też z daleka były takie, pod Dąbrówką prawdopodobnie to też były takie połacie, słuchajcie, tulipanów i też był widok niesamowity.
Proszę, spacerek. No, pod Dąbrówką. A gdzie chcesz jechać na te tulipany do Holandii?
U nas drobny kapuśniaczek, ale za mną już spacer boso po ogrodzie ze szklanką ciepłej wody.
No i pięknie, proszę.
No i pięknie, dzikuska.
No i pięknie, tak.
U nas, słuchajcie, jest mocne słońce już w tej chwili.
Pozdrawiam serdecznie.
Mocne słońce, zobaczymy, jak to będzie.
No dobrze, no to teraz tak, zanim dojdziemy do tego, ja mam taką prośbę, jakbyście chcieli, a czy jeżeli macie ochotę, bo jeżeli mnie nic w rytmu nie znaczy jutro nas nie będzie na poranku z papatką, to już jest pewne, bo moja żona idzie się robić na jeszcze ładniejszą niż jest w ogóle.
Nie, bo przed świętami nie było dla mnie terminu. No, ale to nic, no.
Więc jutro nie będzie, ale pojutrze przypada Ekadashi. Więc jeżeli nas nie zapomnimy, to powiemy Wam, co to jest Ekadashi i dlaczego warto w tym dniu nie jeść. Także jeżeli jesteście gotowi na mały pościg jednodniowy, to w czwartek nie jedzcie, a po spotkaniu z nami dowiecie się, a czy podejmiecie decyzję, czy chcecie iść na śniadanko, czy chcecie zrobić sobie dzień przerwy. Ale to do czwartku, nie? Czekaj, tu koło Gdańska są tulipany jak w Holandii, można je zerwać.
No tak.
No masz jeszcze bliżej, proszę.
Znaczy u nas też jest tutaj blisko, nie? Ten pan, który sprzedawał na tym targu w tym Nowym Tomyślu. On był też gdzieś, oni mieli też całe pola tych tulipanów. No na pewno jest kilka takich miejsc, słuchajcie, teraz też jest takich kilka miejsc potem z lawendą, które też bardzo tak okazale wyglądają. Dobra, ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o babce jajowatej.
A szczególnie o łusce babki jajowatej. Nie wiem, czy to widać, chyba nie będzie widać, słuchajcie. Łuska babki jajowatej jest to roślina, która rośnie w ciepłych krajach, głównie w basenie Morza Śródziemnego, na Wyspach Kanaryjskich, tam gdzie jest całym rokiem ciepło, słuchajcie. Tutaj ona w takich kłosach, tam jest, słuchajcie, takie ziarenka, no i ta łuska babki jajowatej właśnie jest najbardziej cenna z tej roślinki, tak? Lecznicze właściwości tej babki jajowatej znane są już od tysięcy lat, słuchajcie, od wieków, a wzmianki o babce jajowatej były już, słuchajcie, w arabskich i perskich księgach ziołoleczniczych z X wieku. Już tam wspominają babkę jajowatą, słuchajcie, tak? Także teren nasłoneczniony, wilgotny bardzo lubi, tak? Hiszpania, słuchajcie, także tutaj Wyspy Kanaryjskie, tam babka jajowata rośnie, tak? Niewielka roślinka, tak? Która skrywa w sobie właśnie te nasionka oraz tą łuskę. Maleńkie, kilkumilimetrowe nasionka o beżowej, jasno-brunatnej barwie, tak? I teraz co te nasionka mają? One stanowią, słuchajcie, źródło wielu składników, tak? Pełne są błonnika. Tutaj przede wszystkim o ten błonnik chodzi, bo tego błonnika jest tam ponad 70% w tej łusce babki jajowatej.
W małej ilości produktu, nie?
Oprócz tego w małej ilości produktu. Oprócz tego babka jajowata ma bardzo dużo śluzów i zaraz Wam powiem, po co te śluzy są tak potrzebne. Tłuszcze, tak, proteiny, fitosterole, antyoksydanty, także babka jajowata. No i słuchajcie, babka jajowata jest stosowana głównie na dolegliwości ze strony układu pokarmowego. I to nie tylko działa rozluźniająco, tak, nie tylko w przypadku, słuchajcie, takiego zatwardzenia, tak, jak to powiedzieć inaczej, nie tylko przeczyszczająco, ale ona też, jeżeli ktoś ma rozwolnienie, tak, w drugą stronę też działa. Zaraz Wam powiem dlaczego. Słuchajcie, jej nasionka właśnie w kontakcie z jakąś wodą, jakimś płynem, tak, pęcznieją. Bardzo pęcznieją i wydzielają śluzy, tak? Pęcznieją i taki śluz tego. No i słuchajcie, jedząc taką, nie wiem, jedną do 3, 4 łyżeczek dziennie, od tylu zacznijcie, więcej nie, bo niektóre tutaj opracowania mówią, że nawet do 10 łyżek dziennie, ja absolutnie bym 10 łyżek dziennie nie polecała. Słuchajcie, 2, 3 łyżeczki to jest tak już dużo. I tutaj jeszcze od razu zwrócę uwagę, że jak zażywacie, dodajecie sobie tą babkę jajowatą, ja powiem zaraz, jak to można spożywać, zawsze z babką jajowatą, za babką jajowatą idą duże ilości płynów, duże ilości wody, tak? To jest bardzo ważne, bo jeżeli tylko weźmiecie babkę jajowatą, a tego nie popijecie, to po prostu organizm wam się zapcha i to będzie działało w drugą stronę, tak? <clears throat> Teraz tak.
I teraz taki przygotowany na przykład napój, można ją na przykład 2 łyżeczki, 3 babki jajowatej do ciepłej, zimnej wody, tak, to nie ma znaczenia, można do jogurtu, mieszamy. One się, słuchajcie, takie troszeczkę spęcznieją, rozmiękczą, zrobi się śluz. Śluz, który, słuchajcie, spowoduje, że zmiękczy on masę tą kałową zalegającą w naszych jelitach i pomoże nam się w fajny, naturalny sposób wypróżnić, tak? Ułatwia po prostu wypróżnienia, tak? I to się bardzo fajnie sprawdza w przypadku takich zatwardzeń, zaparć, ale też jak macie hemoroidy, to też właśnie warto sobie tutaj pomóc tą babką jajowatą, żeby te wypróżnienia były, jak to powiedzieć, bardziej komfortowe i takie codzienne, tak? Także to babka jajowata. I mówię, tutaj bardzo duże ilości. Wypijecie tą babkę jajowatą tam sobie w wodzie, to druga woda jeszcze, druga szklanka wody i popijamy, i popijamy i wtedy to fajnie działa, tak? I wtedy to bardzo fajnie działa. Przy biegunkach też się okazuje tutaj pomocna, przy biegunkach, bo ten sam śluz, który usprawnia tą pracę jelit, on też powoduje właściwości wchłaniania wody i nadawania masie kałowej odpowiedniej gęstości.
Patrz, pani ma.
Także ten sam śluz wchłania wodę, odpowiednia gęstość, tak, no i ten kał no, normuje te masy kałowe i też to wszystko fajnie wygląda, tak? Ale tutaj szczególnie jej używamy przy zaparciach. Tak, żeby babka jajowata oprócz tego, że pomaga organizmowi szybciej i sprawniej pozbyć się tych mas kałowych, to też przy okazji pozbywacie się toksyn, tak, w jakiś sposób oczyszczacie ten organizm, tak, także to też bardzo fajne. Jest to też wsparcie przy odchudzaniu, tak, bo na przykład 2-3 łyżeczki rozmieszane z wodą, jak napęcznieją i to wypijecie, to można nawet zastąpić jakiś posiłek, bo czujecie bardzo dużą sytość, tak, bardzo dużą sytość, także babkę jajowatą bardzo polecam. W jaki sposób, słuchajcie, tą babkę jajowatą tutaj spożywać, tak? Bo na pewno się będziecie pytali. Jedni mówią, że w gorącej wodzie, inni mówią, że w zimnej wodzie, to już od Was zależy, jak Wam będzie wygodniej. Inni dodają po prostu do jogurtu i po prostu to wyjadają. Można tym posypywać sałatki. Tutaj pani napisała, że do wypieków, tak, dużo kobiet kupuje u nas babkę jajowatą i jak pieką chlebek, to na przykład do chlebka, do jakichś ciasteczek owsianych ją dodają, tak? Także ona też się bardzo fajnie sprawdza, tak? Wszelkie sałatki, no tutaj można tak jak Was tam fantazja poniesie. Tu jeszcze chciałam jedną rzecz zaznaczyć, że babka jajowata też się bardzo fajnie sprawdza przy wrzodach, słuchajcie, chorobach wrzodowych, polipach jelit, dlatego że jest to produkt ślazowy i dlatego on się bardzo, bardzo fajnie sprawdza. Także tutaj nie ma problemów, jeżeli macie wrzody żołądka, tak, chorobę wrzodową, polipy na jelitach, to tutaj bardzo dużo śluzu, tak, który też bardzo fajnie w tych problemach pomaga, tak.
Pani Ewo, jeżeli chodzi Pani o absorpcję, to nie ma co kombinować. To lepsze jest ten enterożel i węgiel.
Czarny węgiel, ten węgiel aktywny, a to nie.
Tak. To są rzeczy mocno absorbujące. To nie absorbuje, to daje, to inaczej działa.
To babka jajowata inaczej działa, tak? Ona po prostu oczyszcza, tak? Ale to inaczej, to nie jest taki absorbent jak ziemia okrzemkowa, tak jak enterosgel, to nie jest taki absorbent, tak? Także jako <clears throat> do musli, do sałatek, do koktajli, deserów, to jest fajny też zagęszczacz do zup, do sosów, tak?
Tam potrzebujecie silnego absorbentu.
Teraz kto nie powinien tego spożywać? Od razu powiem, na pewno osoby, które mają takie niezdiagnozowane bóle brzucha, tak? Boli was strasznie brzuch, raz są zaparcia, raz są biegunki, tak? Absolutnie wtedy nie stosujecie babki jajowatej. Albo jak przez długi, długi czas są zaparcia, długotrwałe zaparcia, nie ma diagnozy, wy nie wiecie, co to jest, a może to być coś paskudnego, nie stosujecie czegoś takiego jak babka jajowata, nie stosujecie wtedy ziółek też na przeczyszczenie, tak? Musi być diagnoza, tak? Bo może się to, no wiecie, no ja już tutaj nie chcę krakać, ale może to się okazać na przykład jakimś rakiem jelita albo czymś innym, tak? Bo wtedy są takie właśnie długotrwałe zaparcia, tak? Albo długotrwałe biegunki, brzuch strasznie boli, to wtedy nie stosujemy. Ale jeżeli macie czy chorobę wrzodową, czy to są takie zaparcia, bo coś tam niezdrowo, nieregularnie zjadliśmy, no to jak najbardziej babka jajowata tutaj, słuchajcie, pomaga, tak? Można to nawet dzieciom podawać. Jak mają problemy z wypróżnianiem, można na przykład łyżeczkę do jogurtu dodać, tylko pilnować, żeby te dzieciaki, słuchajcie, duże ilości płynów piły, tak? I też tutaj kobiety w ciąży. Nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby kobieta w ciąży nie mogła babki jajowatej. Może to jest produkt, bardzo dużo błonnika ma, ale to jest produkt delikatny. Także dzieci, osoby starsze, kobiety w ciąży, tak? My tutaj przeciwwskazaniem są problemy takie mocno bolący brzuch, biegunki, zaparcia takie ciągłe, trwające, niezdiagnozowane, też takie problemy z przełykiem, tak?
Takie, a to już wy wiecie, o co chodzi. To te osoby nie, a tak cała reszta spokojnie babkę jajowatą może spożywać, tak? Także polecam Wam babkę jajowatą na początku 2-3 łyżeczki, potem dawkę można sobie zwiększyć. Także zachęcam Was tutaj do wypróbowania babki jajowatej. O i tyle w temacie. Pani Mario, witamy po świętach. Nie jest to produkt na odrobaczanie. Nie, nie, to nie jest produkt na odrobaczanie. Także witamy wszystkich po świętach i tutaj wielu z Was pisze, że jest deszczowo. U nas jest intensywne słońce, jest przepięknie i będzie chyba gorąco. Deszczu nie widać, deszczu nie widać, słuchajcie. Tak, poświąteczny wtorek, także Was witamy bardzo serdecznie i zapraszamy o 10:00, będziemy mieć normalnie, u nas dzisiaj dzień normalny, pracujący, o 10:00, o 15:00 transmisja sprzedażowa, będą też szmatki, papatki, na które Was bardzo serdecznie zapraszamy.
Tak?
Tak.
No to skoro moja żona tak szybko zakończyła, no to cześć i czołem. Do czwartku na poranku z papatką. A kto ma ochotę na zakupy o 10.
Tak, jutro nie ma poranku, no. Tak, jeżeli ktoś ma ochotę jakieś zakupy, ma dzisiaj dzień wolny, tak, bo dużo osób ma dzisiaj dzień wolny po świętach, to zapraszamy.
Zapraszamy niezależnie, czy macie dzień wolny, czy nie.
Tak.
Na razie, cześć.
Na razie, hej.